Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej, witam was po raz kolejny w grze Hearthstone. Niemniej jednak dzisiaj wyjątkowo sobie nie pogramy w Hearthstone'a, a pomówimy trochę o zmianach, które w stosunku do starych, klasycznych kart Blizzard zapowiedział wczoraj. Gdyż postanowiłem zrobić sobie przerwę do dodatku od Hearthstone'a, czyli do przyszłej środy, dlatego też postanowiłem zająć czymś ten tydzień, a myślę, że omówienie nerfów kart będzie jak najbardziej odpowiednie. I od razu na wstępie powiem, że jestem bardzo zadowolony, że miałem rację co do prawie każdej karty, która została znerfiona w momencie, kiedy kilka tygodni temu mówiłem, które karty powinny zostać znerfione. Dlatego też przejdźmy już do rzeczy. Pierwszą kartą, która dostała nerfa, jest druidowy Ancient of Lore, czyli drzewiec wiedzy. Tak jak przypuszczałem, karta teraz nie będzie dobierać dwóch kart, tylko jedną. Niemniej jednak trochę dziwi mnie tutaj, dlaczego nie zwiększyli statystyk tej karty, bo karta za 7 many, 5 na 5, która dobiera dwie karty, jest moim zdaniem trochę za słaba. Nie widzę teraz w ogóle powodu grania Ancient of Lore w momencie, w którym możemy zagrać Azure Drake'a, który moim zdaniem od Ancient of Lore jest w każdej formie lepszy. Moim zdaniem znerfienie do drawu kart na Ancient of Lore powinno pociągać za sobą wzmocnienie punktów życia, albo ataku, albo obu statystyk tej karty naraz. No ale widać, Blizzard uznał, że po co tak robić. Moim zdaniem karta nie jest totalnie martwa, ale moim zdaniem trochę za słaba. Jeżeli o martwych kartach mowa natomiast, warto zwrócić uwagę na nowe Force of Nature, czyli nie ukrywam, chyba jedną z najbardziej wkurzających kart, jakie istnieje w grze. Jak mówiłem, Force of Nature jest bardzo niesprawiedliwą kartą, bo kiedy wypracujemy przewagę na stole, to mimo tego, że nasz przeciwnik nie ma nic, to Force of Nature pozwalało mu po prostu nas zabić, zadając 15 punktów obrażeń z pustego stołu. Co moim zdaniem było trochę niesprawiedliwe, aczkolwiek trochę niesprawiedliwe to za mało powiedziane. Teraz Force of Nature będzie nadal przyzywało 2-2 drzewce, które nie będą ginąć na koniec tury, niemniej jednak drzewce nie będą miały szarży, więc nie będą się kombić z Savage Roarem, czyli z dzikim rykiem, co prawdopodobnie sprawi, że nikt już Force of Nature używać nie będzie, chyba że wymyślą jakąś nową talię, która będzie mogła w jakikolwiek sposób wykorzystać 3 drzewka za 5 2 na 2 na stole. Ale myślę, że nie, ale oczywiście mogę się mylić. Zmienienie Force of Nature na formę, jaką będziemy mieli w tej sytuacji po dodatku, sprawiło, że ta karta będzie prawdopodobnie nieżywa, zdechła i w ogóle niegrywalna. Ale moim zdaniem to jest <laughs> bardzo dobra informacja, bo nienawidzę tej karty i bardzo się cieszę, że już jej nie będzie. Trochę mnie tylko dziwi to, dlaczego nie zmienili także Savage Roara, żeby na przykład kosztował jeden many więcej, albo żeby nie działał na bohatera, bo w obecnej formie jest prawie zawsze lepszy od Bloodlusta Szamana, który kosztuje więcej.
A to jest trochę niefajne. Kolejna karta, która dostała nerfa, jest to Keeper of the Grove, czyli opiekun Gaju. Statystyki zostały zmienione. Efekt oczywiście zostaje. Nadal druid może zadać im 2 punkty obrażeń jak z Battlecry'a, ewentualnie wyciszyć miniona. Niemniej jednak zostają statystyki znerfione. Keeper of the Grove, czyli opiekun Gaju, nie będzie miał już 4 punkty życia, tylko 2. Co moim zdaniem jest sensownym nerfem, bo jeżeli miałeś na stole w trzeciej turze wystawionego stwora, który miał 2 punkty życia, wtedy przeciwnik Keeper of the Grove używał, mało tego, że zabijał ci stwora, którego masz na polu, to jeszcze sam zyskiwał stwora 2 na 4, z którym nie miałeś jak sobie w większości przypadków poradzić. Czyli już tak naprawdę miałeś przegraną w kieszeni, bo całą grę byłeś z tyłu. Dlatego też sprawienie, że Keeper of the Grove będzie miał tylko 2 punkty życia, być może doprowadzi do tego, że nie będzie już grany. Na pewno nie będzie grany w każdym deku druida, jak to jest teraz. Ogólnie nie podobają mi się karty, które są grane w każdym deku jakiejś klasy. I właśnie Keeper of the Grove i Ancient of Lore bardzo cieszę. I w sumie Force of Nature też bardzo się cieszę, że wypadają, bo to były właśnie tego typu karty. Dlatego też Keeper of the Grove 2 na 2 za 4 many. Niezbyt ciekawe. W większości przypadków był używany głównie do tego, żeby coś wyciszyć, a nie do tego, żeby zadać te 2 punkty obrażeń. Dlatego też myślę, że stwór 2 na 2 za 4 many wycisz stronnika nie jest zbyt ciekawy. I już lepiej używać zwykłego Spellbreakera, gdyż kosztuje tyle samo many, a ma 4 na 3, czyli lepsze statystyki. Ale Blizzard mówił, że będzie nerfił Silence'a. Myślałem, że trochę w innej formie, ale po prostu postanowił znerfić stwory, które dają tego Silence'a. Jeżeli o znerfieniu Silence'a mowa, to warto przejść do Sowy Żelaznodziobej, czyli Ironbark Owl. Karta, jeżeli chodzi o statystyki i o efekt, zostaje taka sama. Nadal jest bestią, nadal jest bestią 2 na 1 i nadal ma Battlecry, Silence a Minion. Niemniej jednak jej koszt zostaje zwiększony z 2 do 3 many. Co moim zdaniem jest bardzo dobrą zmianą. Jak widzimy, Blizzard postanowił, że teraz koszt many Silence'ów będzie znacznie większy, bo zarówno Keeper of the Grove za to, że ma Silence'a, dostał mega nerfa i zarówno Sowa, która ma Silence'a, dostaje zwiększony koszt. Co moim zdaniem jest o tyle dobre, że Sowa była w większości przypadków używana przez aggro deki, Face Huntera przede wszystkim, i za bardzo mały koszt pozwalała mu wyciszyć taunty przeciwnika. Teraz, kiedy Sowa została znerfiona, to Face deck prawdopodobnie nadal jej będzie musiał używać, ale jednak jeden many więcej do wykorzystania na Silence'a taunta przeciwnika dla aggro decku, które chce grę skończyć w 6 turach, myślę, może być dość bolesną zmianą. Jeżeli natomiast chodzi o kontrolne deki, tutaj myślę ucieszą się tym, że został znerfiony także Big Game Hunter. Efekt zostanie ten sam, statystyki zostały te same, ale tutaj podobnie jak w przypadku Sowy zwiększony zostanie koszt i to aż o 2 punkty many. Od dodatku Big Game Hunter będzie kosztował 5 many, a nie 3, co moim zdaniem także jest bardzo dobrą zmianą, bo obecnie jeżeli przeciwnik wystawił dużego stwora, na co w większości przypadków zużył całą turę, całą manę, jaką miał. Wtedy przeciwnik używał Big Game Huntera i mało tego, że ty traciłeś dużego stwora, to jeszcze przeciwnik zdobywał tempo na stole stworem 4 na 2, bo tak naprawdę Big Game Hunter miał jeden z najlepszych battlecry'ów w grze, który nie sprawiał, że miał gorsze statystyki niż inne stwory za 3, co było trochę chore moim zdaniem. Dlatego też myślałem, że w Big Game Hunterze zmienią Battlecry, że na przykład nie będzie działał na legendarnych stronników, ale okazało się, że po prostu postanowili zwiększyć koszt. No okej. Myślę, że mimo tej zmiany Big Game Hunter będzie nadal używany, ale nie będziemy już doświadczali absurdalnych sytuacji, w których mało tego, że niszczysz stwora, na którego przeciwnik zużył całą manę, to jeszcze zdobywasz za 3 many stwora 4 na 2 i dodatkowo prawie całą turę many na wykorzystanie coś ponadto. Więc tą zmianę uznam na plus. Kolejna zmiana, która moim zdaniem jest całkiem spoko, jest to Hunter's Mark, który teraz nie będzie kosztował 0 many, tylko 1. To jest w sumie bardzo neutralna zmiana. Hunter Mark bym porównał do Backstaba Rogue'a. Rogue'a. Sam zaczynam mówić Rogue'a tak jak wszyscy. Do Backstaba Rogue'a, czyli Łotrzyka. Backstab także kosztował 0 many i zadawał 2 punkty obrażeń niezranionemu stronnikowi, jednak warto zwrócić uwagę, że Mark of the Wild był używany na dużych stronników, więc wyobraźmy sobie, że na przykład użyjesz Ragnarosa i na niego Hunter użyje Hunter's Marka, to wtedy to będzie, jakby użył na Ragnarosa Backstaba, który uderzy za 7. Trochę OP. Nie ukrywajmy, trochę OP, dlatego też myślę, że zwiększenie kosztu do jednego Hunter's Marku jest jak najbardziej na plus, bo ta karta jest znacznie lepsza od Backstaba, więc nie powinna kosztować tyle samo co Backstab. Jeżeli natomiast chodzi o zmiany, których totalnie nie rozumiem, to pierwszą z takich zmian jest zmiana Blade Flurry. Teraz Blade Flurry nie będzie atakować bohatera, tylko samych stronników i to jest akurat dla mnie dobra zmiana, bo Blade Flurry z założenia było, czyli nawałnica ostrzy była z założenia stworzona po to, żeby Łotrzyk miał jakieś obszarowe zaklęcie, którego, nie ukrywajmy, mu trochę brakuje. Więc mógł sobie buffnąć broń, użyć Blade Flurry, czyli nawałnicy ostrzy i wyczyścić stół przeciwnika. Niemniej jednak w praktyce ta karta była używana trochę inaczej. Zamiast obszarowego zaklęcia zyskiwaliśmy Doomhammera, bo przeciwnik buffował broń na maksa, miała 7 czy 8 ataku, uderzał nas nią przez ryj, po czym używał Blade Flurry i otrzymywaliśmy drugi raz przez ryj, co w większości przypadków kończyło się naszą śmiercią, bo mało tego, że o ile nie zginęliśmy od razu od tego combo, to mało tego, że nam zostało praktycznie 5 punktów życia na przekrzyż, to jeszcze traciliśmy cały stół, więc akurat zmiana na to, że Blade Flurry bije tylko stronników, jest najbardziej zrozumiała. Nie rozumiem natomiast, dlaczego zwiększyli koszt tej karty i to z 2 aż do 4 many, co sprawi, że tak naprawdę ta karta będzie martwa. A jeżeli ta karta będzie martwa, to Łotrzyk straci swoje jedyne AOE. I będzie jeszcze bardziej w tyłku niż jest teraz. Dlatego też jeżeli chodzi o zmianę opisu karty, jestem jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o zmianę kosztu, tego w ogóle nie potrafię zrozumieć i moim zdaniem to jest jakaś totalna pomyłka. Kolejna zmieniona karta w grze, czyli nasz ukochany nożownik, czyli chyba najlepszy drop za 2 w grze, który bije nożami na prawo i lewo stronników przeciwnika i przeciwnika po mordzie. Teraz nie będzie stworem 3 na 2 za 2 many, tylko 2 na 2 za 2 many. Czyli kolejny nerf, którego w ogóle nie rozumiem. I nie mam tutaj na myśli tego, że ta karta nie powinna zostać znerfiona, bo owszem powinna, tylko nie na taki nerf liczyłem i myślę, że nie tylko ja. Bo co za różnica, czy Knife Juggler będzie miał 3 ataku czy 2 ataku, skoro i tak większość stworów za 2 many go zabije? Nie mam pojęcia. Natomiast moim zdaniem powinien zostać zmieniony tekst na Knife Jugglerze. Porównam go tutaj do żaby, która wyszła w Lidze Odkrywców. Żaba ma Death Rattle, zada 1 punkt obrażeń losowemu wrogowi, czyli tak jakby nożownik jest żabą, która aktywuje swoją agonię za każdym razem, kiedy przyzywasz stronnika, co jest mega overpowered. Dlatego też, jak dla mnie, opis karty nie powinien brzmieć, że po tym, kiedy przyzwiesz stronnika, zada 1 punkt obrażeń losowemu przeciwnikowi, tylko po tym, jak zagrasz stronnika, zada 1 punkt obrażeń losowemu wrogowi, co oznacza, że wszelkiego rodzaju karty, które przyzywają tokeny, wszelkiego rodzaju spele, które przyzywają tokeny, takie jak Implozja, czy Muster for Battle i inne tego typu spele, które pojawią się w przyszłości, by z Knife Jugglerem nie działały. Jedyne, kiedy by używał rzucania nożami, to wtedy, kiedy byś po prostu prosto z ręki zagrał stronnika. Moim zdaniem to by było znacznie lepsze i ta karta by była znacznie mniej overpowered i znacznie mniej auto-include w niektórych dekach, bo nie ukrywajmy, Knife Juggler na przykład z Hunterowym spuścić psy, które zostaje w grze na zawsze, jest bardzo niebezpieczny i bardzo przegięty, więc trochę mnie ten nerf dziwi i trochę go nie rozumiem. Rozumiem natomiast nerfa do trędowatego gnoma, czyli Leper Gnome'a, czyli wspaniałego pierwszoturowego dropa dla każdego face decka, jaki jest w grze. Nadal będzie zadawał 2 punkty obrażeń na Deathrattlu, co jest trochę przykre, ale teraz nie będzie miał statystyk 2 na 1, tylko 1 na 1, więc zawsze to 1 obrażeń mniej na mordę. Albo i 2, bo czasami zdarzało się tak, że nie mieliśmy jak w pierwszej turze go zniszczyć i tak naprawdę nas raz uderzył.
Potem my go musieliśmy zabić na przykład bronią, więc obrywaliśmy kolejne 2 punkty obrażeń, a potem jeszcze 2 punkty obrażeń z Deathrattla, więc grając wojownikiem, łotrzykiem, hunterem albo paladynem, często stwór za 1 manę zadawał nam 6 punktów obrażeń na mordę, albo 4 przy dobrych wiatrach, więc myślę tą zmianę jak najbardziej na plus. Nadal zadaje 3 punkty obrażeń, w najlepszym wypadku, a nie 4, więc to też całkiem spoko. Ale nie jest tak bardzo agresywny, jak był do tej pory, bo często zdarzało się tak, że w pierwszej turze, jeżeli nasz przeciwnik miał monetę, dostawaliśmy dwóch lepper gnomów na pole po stronie przeciwnika i byliśmy już w czarnym tyłku. Dlatego też zmiana jak najbardziej na plus. Kolejna zmiana jak najbardziej na plus, która według większości ludzi jest absurdalna, według mnie wcale nie jest zmiana Arcane Golema. Arcane Golem nadal będzie dawał przeciwnikowi mana kryształ, zostanie zwiększone jego życie z 2 do 4, ale co ważniejsze, traci szarżę. Boże, jak ja zobaczyłem tą zmianę, że Arcane Golem traci szarżę, to nawet jakbym miał statystyki 10 na 10 zatrzymany, to bym skakał z radości. Arcane Golem był tak wkurzającą, upierdliwą, bezmózgą, idiotyczną kartą, że ja po prostu nie mam słów. Koleś wystawia na pałę Arcane Golema, bije cię po mordzie, jeżeli jest Face Hunterem i tak naprawdę prawdopodobnie w ten sposób dobija cię, bo 4 obrażeń, których nie masz jak skontrować, bo mają szarżę, jest trochę przegięte. Z kolei Warlock rzuca Power Overwhelming na Golema, kopiuje go Faceless Manipulatorem i obrywasz przy najlepszych wiatrach za 16. Z pustego pola, więc super świetnie. Ogólnie nie ukrywam, że cała mechanika szarży w Hearthstone jest dla mnie poryta i dziwię się, jak przeszła beta testy. Nie no dobra, może nie dziwię się, jak przeszła beta testy, ale niemniej jednak moim zdaniem trochę zbyt dużo stronników ową szarżę posiada. Co właśnie prowadzi m.in. do powstawania głupich tego typu deków jak Face Shaman czy Face Hunter, których nikt nie lubi, więc mam nadzieję, że szarży nie będzie zbyt wiele dochodzić z dodatku na dodatek i w konsekwencji jakoś ta szarża powoli będzie wymierać i będzie tylko na pojedynczych kartach dla każdej klasy. Więc tak, Arcane Golem jak najbardziej na plus. Myślę, że już nikt nie będzie go grał, bo ta karta w tym momencie jest gorsza nawet od Ogra 4x4 i od Tańczących Mieczy, których i tak nikt nie używał. Dobra, kolejna zmiana, która wyszła w stosunku do starej karty, jest to zmiana Molten Gianta. Teraz nie będzie kosztował 20 many, tylko 25, więc jeżeli chcesz go wystawić za 0, musisz mieć tylko 5 życia. Co jest ryzykowne, bo pewno skończy się zaraz twoją śmiercią. To jest kolejna zmiana, którą nie bardzo rozumiem.
Z jednego prostego powodu. Nie wiem, dlaczego zmienili Molten Gianta, a nie Mountain Gianta. Według mnie górski olbrzym jest znacznie gorszy od ognistego olbrzyma, dlatego że ognistego olbrzyma można bardzo łatwo skontrować, nie bijąc przeciwnika na twarz, dopóki nie będziemy gotowi na owego ognistego olbrzyma. Często walcząc z handlockiem, kiedy jeszcze handlocki w ogóle były grywane, wiedziałem, że będzie miał Molten Gianta, więc specjalnie trzymałem go na tych 20 punktach życia, tak długo aż zbuduję pole, które będzie mogło, albo zbiorę karty do ręki, które będą mogły sobie poradzić z Molten Giantami. Z kolei jeżeli chodzi o górskiego olbrzyma, to nie możemy go skontrować w żaden sposób, bo jego koszt zależy od ilości kart w ręku. Więc moim zdaniem to górski olbrzym powinien kosztować więcej, a nie ognisty, ale to jest tylko moje zdanie. Widać, Blizzard ma swoją własną wizję. Moim zdaniem to właśnie górski olbrzym powinien zostać znerfiony, a nie ognisty, ale nie będę się kłócił. Ostatnią kartą, która została zmieniona, znerfiona, jest Mistrz Kamuflażu, czyli Master of Disguise. Disguise? Nie wiem, jak to się czyta, nieważne. Jestem analfabetą, jeżeli chodzi o czytanie po angielsku, wychodzi na to. Teraz ta karta nie będzie dawała stealtha, po prostu stealtha na zawsze stronnikowi, którego wybierzesz, tylko będzie dawała mu niewidzialność tylko na jedną turę. Co jest dla mnie także zrozumiałą zmianą, mimo że ta karta nie była grana, ale bardzo ograniczała Blizzarda, jeżeli chodzi o tworzenie nowych kart. Teraz, myślę, mają większą swobodę, dlatego też myślę, że to było na tyle. Czyli jak widzimy, druid dostał nieźle po głowie, z czego się bardzo cieszę, bo moim zdaniem jego combo było bardzo niesprawiedliwe. Być może nerf tych bardzo ważnych kart sprawi, że powstanie nowa talia druida, którą będzie się grało. Bardziej kontrolna być może, liczę na to. W sumie większość tych nerfów tak naprawdę, nerf Arcane Golema, nerf Leper Gnoma, nerf Knife Jugglera, nerf Big Game Huntera, Sowy czy właśnie Force of Nature sprawia, że gry mogą być bardziej kontrolne. Na co nie ukrywam, bardzo czekam, bo jak wiadomo, nie od dziś jestem fanem kontrolnych gier. Dlatego też bądźmy dobrej myśli, że połączenie nerfa starych, klasycznych kart wraz z nowymi kartami sprawi, że gry zwolnią i w końcu będziemy mogli wrócić do ciekawego Hearthstone'a wymagającego skilla ogarniania i strategii, jak to było przed wyjściem Naxxramas. Dlatego też trzymamy kciuki, żeby wszystko poszło po mojej myśli. A za oglądanie dzisiejszego odcinka wszystkim dziękuję. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!